77 lat temu zdarzyła się rzecz i wspaniała, i tragiczna. Mieliśmy maj, mieliśmy koniec wojny. Teraz wiemy, co to znaczy wojna, mamy to na bieżąco, dobrze, że to jeszcze nas nie dotyka. Natomiast widzimy, jak wygląda wojna. 6 lat strasznych rzeczy zakończyło się, ale nie minęło kilka miesięcy i stała się wielka tragedia. Zdarzył się wielki augustowski mord. No, byłam na przykład na obchodach tej obławy augustowskiej w Gibach i tam jest 592 chyba kamienne tabliczki z nazwiskami tych, których nigdy nie odnaleziono. Oczywiście to jest tylko są ci, którzy wiadomo, że zaginęli, ale tych ofiar jest więcej. Została po nich jedna wielka, krwawiąca ciągle rana. Rana krwawiąca, ponieważ nie wiadomo, co się z nimi stało. Ale jest już jakaś nadzieja. Jest nadzieja na to, że problem, że ta sprawa zostanie rozwiązana. Dzisiaj wiemy, że pochowana została w Augustowie pierwsza ofiara właśnie tej obławy augustowskiej. Znana z imienia i nazwiska, odnaleziona, więc jest szansa na to, że znajdą się i kolejne ofiary i liczymy na to, że pamięć o nich nigdy nie zaginie. Nawet jeżeli nie uda się do końca tej sprawy wyjaśnić, to na pewno będziemy zawsze o niej pamiętać. I to, że właśnie spotykamy się tutaj w takich uroczystościach, to daje nadzieję, że ludzie zawsze będą pamiętali o bohaterach, o tych, którzy walczyli za wolną Polskę.
Pamiętamy o tych bezimiennych ludziach, którzy stali się ofiarami swojego patriotyzmu, którzy stali się ofiarami tego, że byli Polakami. Nieludzki system autokratyczny spowodował to, że parę miesięcy po wojnie ludzie, którzy przeżyli szczęśliwie wojnę, zostali zamordowani w nagonce, w nieludzkich okolicznościach. Do tej pory nie możemy grobów tych ludzi znaleźć. Natomiast my jesteśmy tu po to, żeby pokazać, że pamiętamy. Pamiętamy o patriotach, bowiem naród, który nie pamięta o swoich wielkich synach, tak naprawdę jest skazany na zapomnienie. My natomiast czcimy bohaterów. Cześć i chwała ich pamięci.